Witajcie. Dla każdego znaku zodiaku istnieją pewne podpowiedzi, które pomagają w rozwiązywaniu bieżących zadań lub problemów, pozwalają działać skuteczniej i wówczas sytuacje układają się prosto. O tym dziś szczegółowo porozmawiamy. Baran często uważa się za osoby, które raczej działają niż przeżywają emocjonalnie sytuacje, które rozwiązują zadania impulsywnie i praktycznie, a nie przerabiają tego w środku. Ale to nie do końca prawda. Astrologia podpowiada baranom, gdy w waszym życiu pojawia się trudna emocjonalnie decyzja, nie warto się od niej odcinać. Waszym pierwszym impulsem będzie zrobić coś w praktyce, żeby problem usunąć. Jednak wewnętrznie temat nie zamknie się, dopóki emocjonalnie go nie przeżyjecie, nie przeżujecie. Nie uciekajcie więc od problemu, przyjmijcie go i pozwólcie sobie przeżyć go w środku. Ludzie wokół mogą nawet nie podejrzewać, jaka burza emocji dzieje się w was, bo z zewnątrz wyglądacie na działających, a to nie tak. Podpowiedź brzmi też tak, nawet w najtrudniejszych momentach. Pamiętaj, pamiętajcie, że świat nie składa się wyłącznie z problemów. W waszym życiu jest wiele rzeczy, z których możecie być dumni, które są dla was cenne. Z jednej strony dajcie sobie czas na przeżycie emocji, z drugiej w trakcie trudnego okresu świadomie odciągajcie uwagę w stronę tego, co dobre. Z natury jesteście optymistami, <laughs> może coś mi się dzisiaj myli, więc trudność jest tymczasowa. Kluczem dla byków jest niezależność od ludzi i od rzeczy. Zbyt silne przywiązania, kotwice i zależności mogą prowadzić do strat i trudności. Gdy wewnętrznie czujecie, że jesteście niezależni, że potraficie zadbać o siebie, wasze talenty rozkwitają, a życie nabiera kolorów. To oznacza także dążenie do niezależności materialnej, własny dochód i poczucie, że nie musicie polegać na kimś. Dodatkowo bykom sprzyja to, by nie opierać całego życia na jednym kierunku. Nie wkładajcie wszystkich zainteresowań do jednego koszyka. Lepiej mieć kilka ścieżek, różne kompetencje, wykształcenie, alternatywne możliwości, bo wybór to też forma niezależności. Dla bliźniąt kluczem do sukcesu jest marzyć, ale w praktycznym znaczeniu planować, mieć cele i plany w różnych obszarach, praca, życie osobiste, samorealizacja. Im więcej planów i celów, tym lepiej rozwija się wasza sytuacja życiowa. Ważne, by te cele były zapisane, przydaje się tutaj mapa marzeń.
I zapewne zauważacie, że gdy coś zaplanujecie naprawdę konkretnie, w pewnym momencie to się realizuje. Może nie idealnie tak, jak oczekiwaliście, ale jednak. Dlatego marzcie więcej i planujcie w różnych sferach, nawet jeśli brzmi to banalnie. Raki odnoszą sukces, gdy stawiają sobie cele, które wydają się trudne do osiągnięcia. Dzień po dniu podnoście poprzeczkę. Nawet jeśli coś dziś wygląda na nieosiągalne, to nieprawda. Jeśli konsekwentnie będziecie podnosić poziom swoich celów, możecie bardzo szybko przejść drogę od dziś do tego, co wydaje się wielkim marzeniem. Nie wolno wam stać w miejscu, zadowalać się tym, co jest. Trzeba chcieć więcej, nie bać się trudności i konkurencji. Gdy uwierzycie w swoje marzenie i pomyślicie, dlaczego nie, zaczyna się wzrost. Druga ważna rzecz, pilnujcie, żeby nie ugrzęznąć w rutynie. Jeśli czujecie, że codzienność was wciągnęła, zróbcie coś niecodziennego, wyrwijcie się z bagna przyzwyczajeń. Klucz dla lwów to krok króla królowej. W praktyce pewność siebie i wewnętrzne poczucie, że zasługujecie na najlepsze, na szacunek, autorytet, pozycję lidera. Gdy to macie, okoliczności zaczynają układać się tak, byście to dostali. Ważne jest cenić siebie i mieć w sobie gotowość. Lew nie powinien być szary, macie prezentować się wyraziście, sposób bycia, styl, atrakcyjność dobrze wam, gdy jesteście w centrum uwagi. Sukces sprzyja wam w rolach kierowniczych, w reklamie, w biznesie, szczególnie związanym z pięknem, luksus, design, wnętrza, bukiety, wszystko, co tworzy piękno i daje je ludziom. Bądźcie dumni z siebie i z owoców swojej pracy oraz domagajcie się szacunku. Dla panien ważne jest nie tylko robić coś dobrze, ale też o tym mówić. Macie ogromną umiejętność wykonywania zadań szybko, porządnie i dokładnie, ale ludzie mogą to brać za oczywistość, jeśli sami tego nie podkreślicie. Trzeba umieć się zaprezentować, mówić o swoich talentach, pokazywać wartość tego, co robicie, domagać się uznania i docenienia. Reklama i autoreklama są Wam potrzebne. Nie pozwalajcie się nie doceniać ani innym, ani sobie. Nawet sprzątając dom, zrobicie to świetnie, macie się za co pochwalić. Klucz dla wag to orientacja na siebie. Zanim postawicie sobie cel, zadajcie pytanie, czy to naprawdę moje, czy ja tego chcę.
Czy chcę tego, bo tego oczekują inni. Wagi często bardzo mocno orientują się na partnera, relacje, potrzeby przyjaciół, ale wasz sukces osobisty rośnie, gdy włączacie zdrowy egoizm. Robicie to, co jest ciekawe dla was, co jest waszym celem. Jak najmniej myślcie o tym, co inni powiedzą, bądźcie egoistami w dobrym znaczeniu. Skorpiony powinny być silne i wpływowe, ale nie pokazywać tego wprost. Klucz to kod szarego kardynała, mieć moc oddziaływania, kontrolę nad procesami, ale działać bez rozgłosu, bez demonstracyjnego ja teraz to załatwię. Ludzie i tak wyczuwają waszą siłę, sprzyjają wam profesje, w których można wiele kontrolować, a jednocześnie pozostawać w cieniu, na przykład główny księgowy dużej firmy, ogromny wpływ i odpowiedzialność, ale bez publiczności. Wasza zasada siła tak, ostentacja nie. Kluczem dla strzelców jest uszlachetniać świat i ludzi wokół. Najlepiej, gdy wasza praca polega na poprawianiu jakości czegoś albo kogoś, tworzeniu piękniejszego, lepszego, bardziej wartościowego. To może być fotograf, który wydobywa piękno i uczy pozowania, stylista wizerunku, projektant wnętrz. Ważne też, byście dawali przykład, godność, szlachetność, piękno, nie tylko w sobie, ale też jako przekaz na zewnątrz. Dla koziorożców kluczem jest praca i kariera. To właśnie realizacja zawodowa, własny biznes, sukces w działaniu materialnym otwierają powodzenie w innych sferach. Nawet problemy w relacjach potrafią się rozpuścić, gdy mocno wchodzicie w samorealizację. Dobrze Wam w roli lidera, stanowisko kierownicze, prowadzenie innych ludzi, tworzenie własnego projektu. Jeśli coś nie działa w życiu osobistym, poszukajcie nowej warstwy talentów w pracy. Przez to poprawiają się inne obszary. Dla wodników kluczem są zmiany. Jeśli czujecie rutynę albo problem w jakiejś sferze, zmieńcie coś w otoczeniu. Fryzura, kolor włosów, przemeblowanie, nowe zasłony. Nawet drobiazg pociąga za sobą łańcuch pozytywnych zmian w innych obszarach. Druga podpowiedź: przyjemność. Jeśli robicie coś z przyjemnością, to napełnia życie radością i możliwościami. Ważne, by mieć źródło przyjemności, praca, którą lubicie albo hobby. Dla ryb kluczem do sukcesu jest energia święta. Gdy emanujecie optymizmem i radością, wasze życie układa się lepiej także w innych sferach. Jeśli przychodzi okres smutku i apatii, to według tej wskazówki może tylko pogłębiać problemy, dlatego warto możliwie szybko wychodzić z dołków. Gdy sami czujecie i przekazujecie innym nadzieję, Wspieracie ich, organizujecie spotkania, wydarzenia, robicie atmosferę, to staje się kluczem do poprawy sytuacji również w pracy, finansach i relacjach. Mam nadzieję, że te informacje były dla Was interesujące. Przypominam, że jest to astrologia wedyjska. Jeśli nie znasz swojego ascendentu, znaków w słońcu czy innych aspektów, zapraszam do pozostawienia komentarza, data urodzenia, godzina oraz miejscowość urodzenia.